Czas na czterysta ósmy odcinek tureckiego serialu Dziedzictwo. Duygu odnajduje Semrę. Kobieta znów traci świadomość i bierze Alego za syna swojej przyjaciółki, wychwala córkę i okazuje jej wielką czułość. Złudne szczęście szybko jednak mija. Tymczasem Seher, Yaman i Yusuf cieszą się każdą wspólną chwilą, a Canan ogarnia desperacja. Kochanek coraz bardziej naciska. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w czterysta ósmym odcinku serialu Emanet. Dziedzictwo, odcinek czterysta ósmy we wtorek, dziewiętnastego listopada dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, o godzina szesnastej w T V P jeden, oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet, streszczenie czterysta ósmego odcinka serialu Dziedzictwo, na T V P Duygu odnajduje Semrę w towarzystwie Alego. Kobieta znów traci świadomość i bierze Alego za syna swojej przyjaciółki. Semra wychwala przed nim Duygu i okazuje jej wielką czułość, której Duygu tak bardzo brakowało. Złudne szczęście mija wraz z powrotem Semry do świadomości. Kobieta znów wraca do domu Ayten. Poszukiwania dawcy nie przynoszą zamierzonych efektów, Seher nie traci jednak nadziei. Ona, Yaman i Yusuf starają się cieszyć każdą wspólną chwilą, spełniają również wielkie marzenie Yusufa o lodowych waflach. Ukochany Canan coraz bardziej się niecierpliwi, a Canan ogarnia coraz większa desperacja. W końcu Nedim przekazuje Seher dobre wieści o potencjalnym dawcy. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.